Cześć. Dzisiaj zajmiemy się prędkością chwilową i rozpoczniemy od definicji z podręcznika ze szkoły średniej, gdzie prędkość chwilowa jest opisana wzorem, który widnieje w punkcie pierwszym, czyli jest to V. Tutaj zwracam uwagę V, czyli V jak prędkość, velocity. Tutaj zwracam uwagę na bardzo ważną rzecz, mianowicie prędkość chwilowa jest wielkością wektorową, więc tutaj mamy, oznaczę to, mamy strzałkę na górze, co oznacza, że jest to wielkość wektorowa. Wielkość wektorowa. I to należy zapamiętać. I jak widzimy na wyrównaniu, które pochodzi z podręcznika szkoły średniej, jest równa prędkość chwilowa zmianie R, czyli zmianie przemieszczenia. Zmiana przemieszczenia też jest wektorem, dlatego strzałka na górze, o tym nie można zapominać. Do zmiany czasu i ta zależność jest prawdziwa dla prędkości chwilowej wtedy, kiedy delta t, czyli zmiana czasu, dąży do zera. Jeżeli chodzi o definicję, którą znajdziecie w książce, to jest następująca. Prędkość chwilowa jest granicą prędkości średniej, gdy delta t dąży do zera. Taka jest definicja użyta w podręczniku w SIP-u. Jest jeszcze krótka informacja odnośnie tego, jak zachowuje się prędkość chwilowa, że w każdej chwili jest styczna do toru w punkcie, w którym w tej chwili znajduje się dane ciało. To warto wiedzieć, że ona jest faktycznie styczna do toru w punkcie, no ale to też wynika z tego, że delta t dąży do zera. Zapisałem informację o tym, że prędkość chwilowa to wielkość wektorowa. O tym trzeba bardzo cały czas pamiętać, żeby nie było sytuacji takiej, że zapomnimy o kierunku.
Są też różne inne definicje, które gdzieś tam używałem albo z którymi się zetknąłem, które mogę przytoczyć. Na przykład prędkość chwilowa to wartość wektora prędkości ciała w danym momencie czasu. Opisuje, jak szybko i w jakim kierunku porusza się ciało w określonej chwili. Ta definicja jest bardziej rozbudowana, natomiast opisuje to samo, opisuje informację o tym, że to jest iloraz przemieszczenia w czasie, gdy czas dąży do zera, czy jest to dana chwila. Czy też inna definicja, ona jest już bardziej skierowana do osób, które miały rachunek różniczkowy, czyli myślę, że po trzeciej klasie szkoły średniej, że prędkość chwilowa jest pierwszą pochodną przemieszczenia ciała względem czasu. I to zaraz sobie poniżej opiszemy w punkcie trzecim. Jeżeli przejdziemy właśnie do punktu trzeciego, to opisałem tutaj postać skalarną i wektorową prędkości chwilowej. Wspomniałem, prędkość chwilowa jest wektorem, natomiast oczywiście ma swoją wartość, czyli skalar. I tutaj mamy pierwszy zapis, tak zwany różniczkowy, i drugi zapis z użyciem granicy. Oznaczę to za chwileczkę, czyli tak, tutaj mamy kółkiem oznaczymy postać różniczkową i krzyżykiem oznaczymy z użyciem granicy. I prędkość chwilowa skalarna wyraża się w postaci różniczkowej jako pochodna, czyli dr po dt, pochodna przemieszczenia po czasie. Natomiast z użyciem granicy jest to granica, czyli limes, gdzie delta t dąży do zera dla przemieszczenia dr po dt. Delta R przez delta t oczywiście i to jest informacja, że przy granicy zmiana przemieszczenia do zmiany czasu to jest prędkość chwilowa. I jeżeli chodzi o wektor, tutaj ważna rzecz, czyli tutaj znowu nie możemy o tym zapomnieć, pisząc wektor, że tu jest strzałka na górze i tak samo przy prędkości chwilowej i prędkości i przemieszczeniu, że to jest prędkość chwilowa, wektor prędkości chwilowej jest równy wektorowi przemieszczenia do pochodnej wektora przemieszczenia po czasie i to jest ta forma różniczkowa i z użyciem granicy to jest granica dla delta t dążącym do zera, zmiana wektora przemieszczenia, zaznaczam wektora przemieszczenia do zmiany czasu, gdzie oczywiście delta t dąży do zera. Jednostka prędkości chwilowej to metr na sekundę, czyli standardowa jednostka dla prędkości. Oczywiście tutaj mogą być różne jednostki pochodne, jak kilometry na sekundę, kilometry na godzinę, metry na godzinę, bądź też zupełnie z innego systemu metrycznego, czyli na przykład mile na godzinę, tak jak na przykład w Stanach Zjednoczonych. I teraz przejdziemy, trochę opowiem o prędkości chwilowej. Czego by tutaj zacząć? Może zaczniemy zatem od różnicy pomiędzy przemieszczeniem a drogą, ponieważ tak jak wspomniałem, we wzorze na prędkość chwilową jest przemieszczenie, a nie droga. I teraz chciałbym to wytłumaczyć, czyli przemieszczenie, musimy pamiętać, że jest to wielkość wektorowa i ona opisuje zmianę położenia ciała. Może być dodatnia, może być ujemna, ale też może być równa 0. I co ważne, aby zapamiętać, to zależy od punktu początkowego i końcowego i nie jest zależne przemieszczenie od toru ruchu. Natomiast droga to jest wielkość skalarna, czyli jest to tak naprawdę tylko wartość i oznacza całkowitą długość toru przebytego przez ciało. Tym samym jest oczywiście zawsze dodatnia i zależy od rzeczywistej trasy ruchu. Czyli jeżeli mielibyśmy porównać to na przykładzie, to na przykład jeżeli ciało porusza się po okręgu i wraca do punktu, z którego startowało, no to oczywiście droga będzie równa obwodowi okręgu, natomiast przemieszczenie, które występuje we wzorze na prędkość chwilową, wyniesie 0, ponieważ różnica pomiędzy startem a metą jest równa 0. Gdzie w ogóle używamy prędkości chwilowej? Przede wszystkim przy analizie ruchu, czyli pozwala ono na określenie to, czy w ogóle ciało jest w ruchu, czy też jest w danej chwili, w danym momencie, czy jest w spoczynku.
W systemach GPS jest wykorzystywana do śledzenia. Tutaj oczywiście w tej chwili jest to z poprawkami związanymi ze szczególnymi ogólną teorią względności, natomiast de facto wykorzystuje się prędkość chwilową. No i w fizyce cząstek elementarnych, wtedy kiedy musimy czy chcemy opisać niezbędne czy pozyskać niezbędne informacje dotyczące dynamiki cząstki. I co ważne, nie wolno pomylić prędkości chwilowej z prędkością średnią. I tutaj może wskażę różnicę pomiędzy tymi prędkościami. Prędkość chwilowa określa prędkość w konkretnym momencie, czyli tak jak mówiliśmy, jest to dana chwila, dany moment. Uwzględnia natychmiastowe zmiany szybkości i kierunku. Jest to wartość wektorowa, więc kierunek też jest kluczowy, natomiast uwzględnia je natychmiast, czyli wiemy w danym momencie, jak skierowana jest prędkość chwilowa. No i jest pochodną wektora położenia względem czasu, co wynika z wzoru na postać różniczkową. Natomiast prędkość średnia jest obliczana jako całkowite przemieszczenie podzielone przez całkowity czas. Nie odzwierciedla oczywiście zmian prędkości w trakcie ruchu, czyli jest to średnia, a nie informacja z danej chwili. I może oczywiście nie oddawać rzeczywistego zachowania ciała w poszczególnych momentach, ponieważ ciało może w pewnym momencie się poruszać, później się zatrzymać i znowu się poruszać. Natomiast i to są różnice pomiędzy prędkością chwilową a prędkością średnią. Nie należy ich pomylić, no bo to nie są w ogóle te same, bo to nie są te same wartości wielkości fizyczne. Z takich rzeczy, które jeszcze warto wspomnieć, nie należy mylić prędkości z szybkością. Prędkość jest wektorem, czyli ma kierunek i zwrot, a szybkość to wielkość skalarna, bez kierunku i bez zwrotu. Ok, to chciałem dodać. Z ważnych jeszcze rzeczy przejdźmy jeszcze do zapisu prędkości chwilowej w przestrzeni. W przestrzeni, czyli punkt piąty, ona wygląda tak, że jest to pochodna po każdej, pochodna położenia po czasie dla każdej osi, czyli dx po dt, dy po dt i dz po dt, i tak się liczy prędkość chwilową w przestrzeni, czyli w trzech wymiarach.
Co jeszcze można było dodać? Myślę, że warto jeszcze powiedzieć, że zwykle stosuje się, czyli spotkacie tą prędkość chwilową przy ruchu jednostajnie zmiennym. Szczególnie jeżeli będziecie obliczali prędkość w określonym momencie przy znanym przyspieszeniu, to trzeba zwrócić uwagę wtedy, jaka jest prędkość do obliczenia, czy jaka prędkość jest podana. W sytuacji, kiedy będziemy mieli ruch po torze krzywoliniowym, wyznaczenie prędkości chwilowej na podstawie trajektorii to jest taki obszar, który zwykle występuje w zadaniach, jeżeli już mamy do czynienia z prędkością chwilową. Oczywiście rzuty ukośne i pionowe. No i wszystko, co związane z funkcją czasu, wtedy kiedy ten czas dąży do zera. Tutaj uczulam, że jeżeli w zadaniach, czy jeżeli w zadaniu, czy w jakimś zagadnieniu jest informacja o tym, że jest to prędkość w danej chwili, czy prędkość w sytuacji, kiedy czas dąży do zera, no to należy pamiętać, że wtedy chodzi o prędkość chwilową. Oczywiście, jeżeli będą niezbędne dodatkowe informacje, to zapraszam do kontaktu, który znajduje się tutaj. Jeżeli chodzi o zadania, także mogę wesprzeć w tym obszarze i to wszystko z mojej strony na dzisiaj. Dzięki serdeczne i do usłyszenia.